Cześć, witajcie w czwartym już odcinku naszego podcastu Wielki Mały Kot. Dzisiaj w króciutkim odcinku będę mówił na temat syndromu Kowalskiego. No to zaczynamy! Wielki Mały Kot. Na ten temat trafiłem już jakiś czas temu w internecie i od tamtej pory kusiło mnie, by zrobić o tym odcinek. W końcu pękłem i robię. Prawdopodobnie będzie on wstępem do cyklu o uzależnieniach, ale to jeszcze zobaczymy. No dobra, ale co to jest ten syndrom Kowalskiego? I od razu przepraszam na wstępie wszystkich Kowalskich. Polega on na tym, że znajdujemy sobie takiego Kowalskiego i mówimy: ja jeszcze nie jestem taki zły. Kowalski to chleje denaturat, a ja tylko czysto. Kowalski to leje żonę siedem razy w tygodniu, a ja tylko trzy razy w tygodniu. Generalnie chodzi o to, żeby nasz Kowalski był jak najgorszy, bo wtedy przy porównywaniu my wypadamy na chodzące ideały. Na przykład mówimy, jak on może tak żyć? To znaczy, że ja tak nie żyję. Mówimy, jak on może tak się zachowywać? To znaczy, że ja zachowuję się zupełnie inaczej. Mówimy, jak on może tak mówić? To znaczy, że ja tak nie mówię. O ile lepiej czuje się człowiek, gdy porówna się do kogoś gorszego. Ale działa to też w drugą stronę. Na przykład, ten Kowalski to ma taką fajną pracę, a ja na śmieciówce jestem. Ten Kowalski ma taką ładną żonę, a ja... I tutaj, panowie, ostrzeżenie. Facet nie ma prawa nigdy w życiu narzekać na żonę i samochód. W końcu sam wybierał. No i jak sami widzicie, ten drugi rodzaj porównywania prowadzi do, no właśnie, sami wiecie do czego. Niska samoocena jest wtedy najmniejszym problemem. Kończąc, syndrom Kowalskiego nie jest niczym dobrym, bo albo przysłoni nam nasze wady, albo zniechęci nas do starania się, by osiągnąć coraz większe cele. I to tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.